Siema, siema, tutaj Torii, no i tak jak widzicie po tytule, dzisiejszy odcinek będzie trochę smutniejszy, ponieważ najprawdopodobniej to koniec Jupiterowa. No niestety tak się sprawy potoczyły właśnie, że no serwer nie wypalił i raczej go nie będzie. No trudno się mówi, no jeszcze to nie jest oczywiście potwierdzone, może jakoś się coś tam uda naprawić. Dlatego na początek jak możecie to zostawcie łapeczkę w górę dla pocieszenia oraz subika na kanale, bo możliwe, że jeszcze tego nie robicie. No i tak właśnie wygląda ta sytuacja. Ja nie jestem już na tym serwerze, nikt na nim nie jest, bo serwer jest zamknięty. Jestem na zwykłym tam jakimś świecie, sobie szybko stworzyłem, żeby po prostu wam nagrać. No i tu będę dzisiaj właśnie w tym filmie bardziej opowiadał niż grał. Więc no, jak coś to możecie sobie coś tam robić w tle i puścić ten film, żeby posłuchać. No i tak to właśnie wygląda. Ponawalamy sobie tutaj pająka. No niestety, tak się właśnie potoczyły sprawy. Dlaczego w sumie to też tak nie mogę mówić za bardzo i też do końca nie wiem. <laughs> Ale no, między innymi chodziło o to, że nie każdy nagrywał z tego serwera regularnie, no a tak nie tak miało to właśnie wyglądać. Oczywiście całkiem możliwe jest, że jeszcze się jakoś to uda naprawić i ten serwer wróci, no ale tak jak mówiłem, wątpię w to. No i co teraz na tym kanale? No myślę, żeby albo dołączyć na jakiś inny serwer, no chciałbym bardzo na Koksowice, ale żeby być na Koksowicach, to musiałbym nagrywać Minecrafta na mój główny kanał i robić to bardzo często i regularnie. No raczej na razie tego jeszcze nie chcę. No, ten kanał jest za mały, żeby dołączyć na Koksowice. Kolejną opcją jest to, żeby stworzyć jakiś serwer, no ale nie wiem, też jest to dużo pracy, a ja się jakoś za bardzo tym nie znam. No więc nie wiem, chyba żebyście bardzo chcieli. Jeszcze będą się inne odcinki z Minecrafta pojawiały, <laughs> Nie będzie Jupiterowa, ale za to na przykład będzie ta seria, co była ostatnio, czyli coś takiego, że pokazuję wam jakieś modyfikacje, które są na innych serwerach, albo po prostu jakieś fajne modyfikacje. Po prostu je wam pokazuję, nie, o co w nich chodzi, jak to tam wygląda, żebyście sobie mogli pobrać. No, więc to jest taka seria, którą na pewno chciałbym nagrywać. Oprócz tego, tak jak w wcześniejszym odcinku, mapki od widzów jakieś, no i też na ten kanał chciałbym jakąś inną grę dać, nie tylko samego Minecrafta, więc możecie pisać w komentarzu, co to ma być za gra. No i prawie już mamy 4000 subów, więc tak jak mówiłem, jak możecie, to jeszcze zostawcie subika, jak ktoś jest nowy, naprawdę jest to dla mnie bardzo ważne, bo w sumie chciałbym wbić 5000 na tym kanale, to jest mój taki cel i myślę, że jest on możliwy do zrealizowania. Dobra, ogólnie pytaliście się mnie o shaderki, jakie mam. Są to shaderki, już wam pokazuję. Chocapic Shaders All Version Medium. Niestety są to tylko medium i nie wyglądają jakoś mega fajnie i czasem tam mają ścinki właśnie, to jest dziwne na moim kompie, że na przykład taka woda się buguje czy coś, no ale i tak to wygląda ładniej niż bez żadnych shaderów, więc no latam na shaderach. Pisaliście też, że nie przepadacie za moim tekstur packiem, którego nie mam, aha. Dobra, w poprzednich odcinkach go miałem <laughs> i właśnie już go nie mam, usunąłem. No, więc nie będzie go, jak nie chcieliście, to proszę was bardzo.
Możecie właśnie pisać w komentarzu różne propozycje na serię z Minecrafta, jestem otwarty, jak mi się jakaś spodoba, to oczywiście na pewno ją nagram. No, ale właśnie szkoda mi strasznie tego Jupiterowa, bo fajnie mi się tam grało i fajnie się nagrywało z tego przyjemnie. No ale nic się nie <laughs> zrobi, niestety nic się nie zrobi. Myślałem też, żeby połączyć coś w Minecrafcie z Brawl Stars, nie? Żeby wiecie, gram normalnie w Minecrafta, ale żeby to coś miało związanego z Brawl Stars. No jeszcze nie wiem co dokładnie mam na myśli, ale coś właśnie w tym stylu bym chciał ogarnąć. Myślę, że to by było dla was na pewno ciekawe, bo jednak większość widzów kojarzy mnie z Brawl Stars, nie? Więc no, fajnie by się to na pewno oglądało, ale to jeszcze pomyślimy. Na pewno z Pandą byśmy coś takiego chcieli ogarniać, więc no. Jak jest w ogóle jakaś osoba, która bardzo dobrze zna się na pluginach w Minecrafcie, na przykład może stworzyć serwer z różnymi modyfikacjami i pluginami dla nas, no to na pewno bylibyśmy bardzo chętni z Pandą, moglibyśmy nawet zapłacić, więc no. Tak wygląda sprawa. Piszcie w komentarzu, jak jest jakaś taka osoba, <laughs> będzie nam na pewno miło. A ten odcineczek no krótszy, taki pogadankowy, niestety. Musiałem wam o tym powiedzieć, nie? No bo tam mi piszecie w komentarzach, że <laughs> czemu nie ma odcinków z Jupiterowa, kiedy będą i tym podobne. No więc raczej już nie będzie, no ale jeszcze nie wiem, to nie jest ostateczna decyzja i niestety nie zależy ona ode mnie. No, a ja się będę z wami żegnał, dzięki za wytrwanie do końca, trzymajcie się do kolejnych filmów, siemanko wszystkim, pa!